Cześć internecie, jestem Teavee, witam was w kolejnym odcinku z Reksia i Czarodziejów. Dostaliśmy naszą kartę śledztwa, więc teraz udamy się z powrotem do Magix. Musimy znowu przejść tutaj przez ten labirynt, czy cokolwiek to jest. Na szczęście już chyba nic nam nie grozi. Aha, nie, jednak nam grozi troszeczkę, ale damy sobie radę jakoś. No, Reksiu, wracaj. No, w Reksiu tu masz iść. I idziemy. Dobra. I na miotłę i wracamy. Akurat sterowanie miotłą mi się nawet podoba.
I ruszyli.
O nie! Ojej, tu jest odwrócone sterowanie, bo lecimy z góry.
Ratunku!
Dobra, to nic, ale fajnie, dobrze, jest okej.
Re, Reksiu!
No słuchajcie, bo Kretes nawet nie oberwie.
To, to, to już koniec. Co, co ja tu robię?
Ej, spoko to jest, nie ma problemu. Latać mogę, nie?
Niech ja dorwę te koguty!
Dobra, nie, tu nie wyrobię, ale to nic.
Na Boga! Na...
To nic, bo jest całkiem spoko, znośnie jest. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, utknęłam.
O, o matku!
Nie wiem, gdzie mam lecieć.
Au, au.
Czy jak Kretes obrywa, to mnie też boli? Bo nie do końca chyba wiem. Chyba tak.
O, o matku! O, a, ratunku!
W ogóle ktoś mógłby mnie nauczyć latać tą miotłą, bo to tak na spontanie wyszło. Jeszcze musiałam sobie sama ją kupić.
O, a, ratunku! Ała!
Sorry, Kretes, nie, nie było to specjalnie.
Oj, oj, oj! O, o matku! O,
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Sorry, Kretes. Jest okej, nie ma problemu. O kurczę, dobra, jednak trochę jest. No, czemu tu jest tak ciasno tu jest? Mogliby zrobić jakąś drogę dla mioteł. Bez żadnych takich przeszkód.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Dobra, ale dolecieliśmy, nie ma problemu, jest spoko.
Widzę Magix przed nami!
Jest całkiem okej. Dobra, i wracamy. Lis w radzie tych tam czarodziejów podejrzanych nie jest. E, ale jest nasz dyrektor, półrektor w sensie i e, no dwóch naszych profesorów. I, i jeszcze dodatkowo do jednego z nich musimy iść, w sensie do... E, jak on się nazywał? Do Snake'a. E, do Snake'a musimy iść, bo...
Nagle
O!
Reksio sięgnął po różdżkę.
Drób chaosu. E, musimy iść do niego, bo zaklęcie.
No już, już. O nie, no nie usypiaj mi Reksia, chłopaku, co ty sobie wyobrażasz? Nie, no Reksiu, budź się, budź się, budź się, budź się, budź się. Nie, dobra, jeszcze raz.
Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma. Wiedział, że przegrał pojedynek.
Matko, jak ja...
No chodź.
Reksio sięgnął po różdżkę.
Chodź, drobiu chaosu. Przeklęty.
Trafiona czarem gęś zagęgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu.
Dobrze. Bez żadnych obrażeń.
Reksio zwyciężył.
Tak, idziemy. Idziemy najpierw do burektora. A patrzcie, tu jest ten, wódz wioski. O co chodzi? <laughs> Dlaczego oni są w krainie czarów?
Nim cokolwiek ci powiem, musisz odeprzeć jeszcze jedną falę drobiu, szturmującą właśnie uniwersytet. Hasło do furty to kisiel malinowy.
Nie. Nie. <laughs> Nie, nie chcę. Ja się boję, ja nie lubię. Znowu mnie zjedzą i to będzie tylko wina burektora, bo sobie nie radzą.
Na końcu ciemnego korytarza znajdowała się masywna furta, która na widok Reksia przemówiła.
Jestem Furta. Podaj hasło dostępu na mury.
Ciekawe, czy mogę ich usypiać. Kisiel.
Hasło prawidłowe.
A, może Kretes mi chociaż pomoże, nie wiem, będzie mięsem armatnim czy coś.
Reksio stanął na szańcu i wyciągnął różdżkę. Drób nadciągał.
Nie lubię tego. Chciałam tylko powiedzieć, jakby kogoś to obchodziło na przykład. Nawet celować nie umiem. Kojarzycie, były kiedyś takie gry? Kurka wodna, to, to się czuję, jakbym w to grała teraz. W sensie niektórzy z was pewnie nie pamiętają i w ogóle nie kojarzą, że było coś takiego, ale było. Nie ma. Paskudny drobiu chaosu. Chyba faktycznie M K mi się łatwiej robi niż... O kurde.
Niż ten dziwny kształt. On tu gdzieś jest już. Tu już jest, kurczę. Trzeba uważać na tego tu, o. Cwaniaka. No ile was tu jest? No chyba nie. No dlaczego niby? Tu jeszcze jeden powinien być. W ogóle tu się tłoczno narobiło troszkę, nie sądzicie? Słodziaki wy moje piękne.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa.
No nie wątpię, czekajcie, muszę sobie poprawić myszkę.
Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma. Wiedział, że przegrał pojedynek.
Ja tam przegrał.
Matku, jak ja się przestraszyłem! Wszystko w porządku?
Słuchaj, ten drób chaosu, nie? To ty nawet nie wiesz, jaki on jest ciężki do pokonania.
Reksio stanął na szańcu i wyciągnął różdżkę. Drób nadciągał.
Już nie trafiam, a to dopiero początek. Dobra. Tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci, tu jest czwarty. Ej, nie podpuszczam was, nie? Ale nie policzycie, ile jest drobiu chaosu w tym jednym, tym takim. No weź. No, Reksiu. Wingardium Leviosa, pamiętaj. Nie Leviosa. E, Reksiu, mógłbyś? Dzięki. Reksiu.
Naraz ktoś kliknął przycisk restart.
Nie! Przypadkiem! No to przypadkiem było, panie narratorze.
Świat zawirował i niestety trzeba było zacząć przygodę od początku.
No nie.
Reksio stanął na szańcu i wyciągnął różdżkę.
A może by mi się udało nawet. Nie, na pewno by mi się nie udało. Oj, ale mi się nie chce tego robić.
Za długie są te fale. Niemożliwe. Nie jest dobrze, bo mi się tu chyba coś zepsuło.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa.
Jestem od budyniu?
Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma.
I czemu mi się myszka zbaczyła?
Wiedział, że przegrał pojedynek.
Matku, jak ja się przestraszyłem! Wszystko w porządku.
Reksio stanął na szańcu i wyciągnął różdżkę.
Nie. Nie wszystko w porządku.
Drób nadciągał.
Nie wszystko w porządku, bo trzeba to przejść, Kretes, wiesz? Mógłbyś mi pomóc. Nie wiem jak, ale... Ale jakoś byś mógł. Reksio? Reksiu. O. Bo się zbliżają niepokojąco, wiesz?
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa. Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma. Wiedział, że przegrał pojedynek.
Ojeja. To miała być fajna gra, wiecie? Fajna. I zaraz ich zacznie być za dużo. Teraz jest spokojnie, ale potem będzie, wiecie, ich mega dużo i... I się pogubię wtedy. Będzie problem. Ale to już chyba końcówka?
Ola Boga, no nie jest dobrze.
Gdzie jest jeszcze? Gdzie jest jeszcze?
Ostatnie ptaszysko zachwiało się i padło.
Dobrze! Uff!
Reksio znów mógł cieszyć się ze zwycięstwa.
Oła. <laughs> Jakie to było trudne. A, dobrze, idziemy do dyrektora Mateusza. Mam nadzieję, mam nadzieję, że to był ostatni raz, albo przynajmniej przedostatni, że nie będzie więcej, wiecie? Taką mam nadzieję. O, jakie to było trudne. Dobra, to pójdziemy do tego przy okazji, jak już tu jesteśmy.
Obawiam się, Reksiu, że nauczyłeś
No dobrze, dobrze.
się wszystkich czarów pierwszego poziomu. Udaj się do docenta Serpentusa Snake'a na kurs magii drugiego stopnia.
Ale to nie o to mi chodzi. Nie po to przyszłam. Przyszłam po...
Zapytaj o Serpentusa Snake'a. Zapytaj o tajemniczą gęś. Zapytaj o tego, który tak potwornie mąci.
To nas interesuje.
Jestem pewien, że możecie wykluczyć burektora Mateusza. Nic więcej nie wiem.
No to klops.
Mhm. Okej.
Obawiam się, Reksiu, że nauczyłeś się
No to nie jest coś, czego się spodziewałam, szczerze mówiąc. <laughs> E, w sensie nie, że go oskarżałam kiedykolwiek, natomiast...
Zapy za zapytaj o krainę czarów.
Nie.
Za zapytaj o tego, który tak potwornie mąci.
Po to przyszliśmy.
Hał, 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 hał.
Podejrzany ma albo niebieski kapelusz, albo wzorek w gwiazdy. Na pewno nie ma obu.
No i co jeszcze?
Mhm. Na pewno nie ma obu, a na pewno ma to albo to, tak? Dobra, to teraz idziemy do Serpentusa Snake'a, który jest oczywiście tutaj, co odkryliśmy w poprzednim odcinku.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru.
Jestem, ale bardziej mnie obchodzi na razie yy, ten.
Zapytaj o drób chaosu. Zapytaj o tego, który tak potwornie mąci. Hał, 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 hał.
Tak.
Ten, który tak potwornie mąci, ma na ubraniu wzorek w księżyce.
No to klops.
Aha, okej.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru.
To nauczymy się much.
Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego, plaga much.
O Boż!
Trafionego nim przeciwnika otoczą irytujące owady i będą mu przeszkadzały w rzucaniu czaru.
Serio! Nie ma opcji. Nie ma opcji, żebym ja zapamiętała coś takiego. Nawet nie ma opcji, żebym ja to dobrze narysowała. Nie będziemy z tego korzystać, obawiam się, wiecie? Jeszcze raz. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. A, najgorzej, nie, czekaj, tak, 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 no. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. No przecież wykonuję. O, dobra, udało mi się w końcu. Taka klepsydra odwrócona. Nie, ale nie będziemy tego robić. Oj, nie będziemy. Nie ma takiej opcji nawet. Chociaż już się wprawiam, jak widzicie.
Doskonale. Spróbuj jeszcze raz.
Dobra, nie, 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 już wystarczy.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru.
Tak?
Plaga much. Pla- Poćwicz sobie, Reksiu, poćwicz.
Nie, nie chcę ćwiczyć.
Ten czar powinieneś już umieć, Reksiu.
Nie. Tak, nie chcę, nie chcę.
Ale specjalnie dla ciebie pokazuję ponownie, jak go wykreślić.
Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego.
To żaby.
Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego zamiana w żabę.
Tak, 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 o my god.
Trafiony nim przeciwnik zacznie zamieniać się w żabę, co skutecznie utrudni mu rzucanie czarów.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. O my god, tak, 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 tak. O, dobrze poszło. Dobrze bardzo. Tak, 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 tak. Dobrze. No w żaby fajnie było zmieniać, tylko kurczę, w momencie, kiedy to jest tak skomplikowane, to ja wolę M-kę robić, wiecie? Wolę robić M-kę i niech śpią.
Doskonale. Spróbuj jeszcze raz.
Nie. Mhm.
Obawiam się, że nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Ojejo, no dobra. Mm. To co, sprawdzamy, gdzie jeszcze możemy polecieć. Ale zanim tak polecimy, to podejrzewam, że ja już mam z dwadzieścia minut materiału. Nie patrzyłam tym razem na czas. Ale dziękuję Wam za uwagę, będziemy się żegnać. Jeśli Wam się podobało, to zachęcam do zostawienia łapki w górę albo komentarza, a najlepiej obu, haha. E, no, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Zapisz stan gry.